Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z HurtWorld. Na początku możecie zostawić łapkę w górę. Zapraszam was do oglądnięcia rajdu na ekipę Darek Otwórz. Była jedna osoba online. Także intro, yo.
Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Okay, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it look like Circus Soleil. This is not the album.
No kurwa. No.
No chodźcie. Chodźcie, bo on będzie wychodził.
Czekaj, totem daję temu.
A, dobra.
Dwie osoby przed drzwi.
Dobra, biorę 4 ceki, na razie wychodzę.
Nie opłaca się po drzwiach, nie?
Troluję Haszera? Nie, chyba nie.
Dobra, dawaj tu Seba. Chodź z tymi sekami. No nie piszcie na tym czacie.
Nie piszę na czacie, no.
Skały przy napromieniowanej.
Nie mamy jak gadać, to piszemy.
No to nie macie jak gadać, to na czacie tym bardziej macie nie gadać. Po co jesteście zmutowani?
Gdzie jesteś, Haszer? Gdzie ty jesteś?
Tu skaczę.
Masz.
Dawaj.
Ty, Haszer, a to jest za totem na dole czy u góry? Czasem nie będzie go.
Nie, nie będzie u góry. Mi się tak wydaje.
Nie no, na dole, co ty?
Pójdzie, nie?
Tą drugą trzeba pilnować.
Pójdzie. Powinno pójść.
Dobra, stracimy to trudno, no Boże. Odrobi się, tuż nadrobi.
Patrzcie, drzwi, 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 drzwi. Dwie osoby.
Ej, defuję, defuję.
Ej, no! Yeah. Kamień, nice.
A za co?
Kamień. Dobra.
Dobra, ja idę po następny już.
Czekaj.
Stójcie mi przed drzwiami, ej.
Czekaj, bo nie mogę tego splantować. O.
Weźcie tam 3 osoby i idźcie przed drzwi.
Aha.
Ej, on z drugiej bazy wychodzi, on z drugiej bazy wychodzi.
No właśnie, trzeba drugiej pilnować.
To jest garaż. Dobra.
Żelazo się zaczyna.
Dobra, dobra, walimy na ziemię chyba, nie?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Powinno...
Spójrz, co pisze, że rajdujemy pustą bazę.
Ale nie, źle, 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 popatrz. A dobra, dobra.
Pójdzie?
Nie wiem, bo to te ścianki są dziwne jakoś.
No wiem. No bo ta jest wyższa, bo jest beton.
No już przyjeżdżałem Hus Next i po rajdzie.
Poszło. Na jedną.
Na jedną.
Masz haszer, ceki, to on. Haszer, ceki leżą.
Żelazo na jedną. Gdzie?
No tutaj.
Dobra.
3. Ej, tu jest Darek, defuje.
No to mówię, patrzcie, skąd on wychodzi, stójcie tam dwie osoby.
Jak ja mam live'a, nie wiem jak włączyć live'a na Steamie.
Co za ty. <laughs>
Za ty.
Ja mam live'a na Steamie. Jak?
Dobra, wejdziemy tu. Chyba.
Jak chcę live'a wyłączyć, nie wiem jak.
Powinniśmy. Co za typ live'a włączył.
I ja oglądam.
Piekło.
Masz następne dwie, haszer.
Czekaj, bo nie wiem teraz gdzie sadzić.
Patrz tu. Przed siebie.
Przed siebie? Czekaj, bo tutaj coś jest. Ej! Pa, drzwi są. A to są do wyjścia to są, dobra. Nie, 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 to są do wyjścia. To tam jest prawo.
Aha, czyli ja bym drzwiami dalej szedł chyba.
Drzwiami? Ej, żeby nie zamurował, ej!
No, ja bym szedł.
Jest jeden tylko.
Sadzić na drzwi?
Sadzisz.
Dobra, sadzę na drzwi.
Ej, stójcie w... A w sumie nie mam betonu, to nie zamuruję.
Żebyśmy weszli od tych drzwi, ej. Żeby nie było jaj zara.
Haszer masz. Łap, dwie ceki jeszcze.
Te drzwi to kółka robią dookoła bazy.
No i gadaj to na wyższe, zajebiście.
A gdzie mam gadać?
No masz nie gadać.
Patrz, patrz, jak daleko już jesteśmy.
Patrz. Dobrze.
Patrz, oszczędzamy.
To nie są od wyjścia?
Nie wbiegajcie wszyscy tam.
Które to są w końcu?
Dobrze idziemy.
Pany, no jak?
Wal w żelazną przed siebie.
To są chyba od wyjścia, czy nie?
Właśnie przed ciebie wal, przed siebie wal.
To są od wyjścia i.
Nie, to nie są od wyjścia chyba. Zobaczcie, czy są od wyjścia, żeby nie było jaj zaraz.
Dobra, plantuj.
Od wyjścia.
Od wyjścia.
No to od wyjścia, czy nie? Defuj, Hanys.
Od wyjścia, od wyjścia, od wyjścia, od wyjścia.
Tamte są od wyjścia.
Dobra, Hanys nie defował.
No bo... Ja pierdolę, ale ból.
Tu macie drzwi, Darek.
Po co tam wbiegacie wszyscy?
Kurwa, oni gadają, że od wyjścia są te czaisz, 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 nie zbierać mnie.
Nie wiem, które są w końcu od wyjścia. Ja
Haszer tu chyba.
Co?
Tu masz wyjście. Tu. Gdzie biegnie kilofem.
Tak, ale to jest ślimak gotów. Czekaj, chyba że tu sadzimy, nie? Killer.
So hungry.
Chociaż nie, bo tu są cztery ściany znowu i ja...
No.
Dajcie tak.
Albo tam, ej, niżej, niżej, niżej i tam wprost.
Ja nie wiem, gdzie to sadzić.
Tu na wprost, niżej.
Ale to jest pojedyncza. To sadzimy tu?
No to w sumie na pojedynczo piskaj.
Ja nie wiem, gdzie to sadzić.
Dobra, piskaj.
Na wprost byśmy nie weszli. Za dużo ścian.
Dobrze, już są żelazno takie.
No i ale już cek mamy mało.
Walczy nasz. Ile mamy?
Malutko. Z 5? Ile mamy cek? Chyba.
Nie wiem, ja stoję temu typkowi pod drzwiami. O, zabił mnie.
To się... To zbiera się.
Weź ktoś po ceki. Dobra, dawajcie. Przyjechały. Seweny. Chodzi wszyscy.
Wychodzi Darek z Niesławką. I z full staffem całym.
Dobra, lecę po ceki, bo nikt nie pójdzie.
Ja jestem już, bo mnie zabił.
To weź ceki, będę cię coverował.
I wszystkie?
Nie, ile jest?
10.
To weź 5. Coverujcie, coverujcie.
Są huneksy. Huneksy czterech.
Ale są blisko już?
Przy tych drugiej bazie są, przy tej drugiej bazie są.
Czekaj, to Seba może cofnij.
Na dół spadli, na dół, polecieli na dół.
Dobra, to czekaj, chodź, chodź, chodź.
Spróbujcie im... Znajdźcie ich totem.
Daj mi jedną cekę, Seba, i uciekaj zresztą. Jedną. I z pierwszej.
Dwie.
Spróbujcie im totem zbić wszyscy.
Nasi padli czy nie?
Szybko znajdźcie im totem.
Padli nasi? Dobra, nasi nie padli chyba. Montuję.
Nie, wszyscy jesteśmy.
No jak odzywać się nie mogą.
W pięciu lecimy. Pod ich totem, szukamy ich totemu.
Tu jesteś gości w środku.
Mówiłem, gość jest w tej drugiej bazie.
No bo wychodzi.
No bo to jest garaż.
Wyszedł, wyszedł.
Dobrze.
Ma niesławkę, złota siekierka.
No wiem, bo
Dobra, Seba, dawaj jeszcze jedną cekę, Seba.
Dobra, dwie biorę już.
To weź dwie, no. Jesteśmy coraz bliżej.
Zaraz już wszyscy przyjadą, nie? Już wszyscy przyjeżdżają.
Dobra, ale my musimy do tej bazy wejść. No to... Ile mamy jeszcze? 8. To wejdziemy chyba, co?
No, raczej tak.
Tam, ej, teraz przed mój beton
Nie, nie, nie. Tutaj, prosto, killer. Tu.
Gdzie ty jesteś?
Bo tu jest duży beton, no tu są miksy. Widzisz, tu jest duży beton.
Odsuńcie się, po co tam wchodzicie wszyscy, jak nie macie cech?
Dawaj, Seba.
Rzuciłem? Tak, lag.
Ta. Tylko coś czuję, że my walimy nie w ten totem.
No i dobra, trudno, no skąd mam wiedzieć, gdzie są skrzynki i ty? No mi pisali, że to po prostu baza jest.
No, pisali, no. Też byś pisał.
No wiem, że to może nie.
No dobra, no coś musimy wysadzić, no, bez przesady. Wbiją? Dobra. Weź też jeszcze dwie.
Brać? Dobra, ja tu jestem.
Co?
Weź dwie.
Stój tutaj.
<laughs>
Idę.
Murują nas, próbują nas murować, nie beton postawił, ale nie pobudował.
No to stójcie tam.
Dobra, jeszcze jedna żelazna.
Ale przecież to tam betony popękały. Biorę dwie, już idę.
Dawaj.
Bez haszera. Aha, już beton postawił.
Ma ktoś taki?
No, ja jestem, nie mogę wejść, bo... Dobra, już jestem. Gdzie ty jesteś?
To nie jest czasami ostatnia już? Tu jest duży beton, nie?
Nie, nie defuj. O dobra, zdefuję jedno.
A za wysoko postawiłeś.
Dobrze jest. I tak ona musi iść na jeszcze jedną. Pa. Jak wywaliło pół bazy, ty. Tak na dwie musiała iść.
To tam proszę, to tam proszę. A czego brakuje do cek następnych?
Proszę, totem. Totem, proszę. Ile mamy? Jeszcze 5, nie?
No.
A czego brakuje do następnych cek?
Brać? Brać,
Tu już.
Czekaj.
haszer? No ja już tam idę.
No nie. Fuck. I co tam jest?
Brać ceki?
Jest tam coś?
Na sufit pilnie, ej, na sufit, na sufit.
Dobra, dawaj ceki, dawaj ceki, dawaj ceki.
Na sufit, na sufit.
Ile?
3.
Ej, no, nie wiem, czy wejdziemy, pany.
Dobra, to już biorę 5, będę się po dwie ceki tu.
Wejdziemy tu? Pany.
Co?
Na sufit musi piznąć, żeby tam wejść.
Wejdziemy tu?
Nie wiem.
Biorę ceki, jak coś wychodzę.
Czekaj, my który totem sadzimy teraz? Ten drugi, ja pierdzielę.
Stańcie dziś tu na krawędzi, żeby on tam nie zamurował.
Biegnie, biegnie, biegnie.
Dobrze, dobrze.
So hungry.
Nareszcie.
Pompa.
Ale słyszałem, jak 20 ammo szło w jednego typa.
Ja też.
No, no daleko pewnie.
No daleko myśleli.
Ty już się wystraszyłem, że dach nie poszedł. Są skrzynki.
11 D to 11 D to 1 CK.
11D to jedna ceka.
Ej!
Do wypadówki z tym idź.
Do wypadówki, Hanys, do wypadówy. Szybko.
Ja zwijam.
Ej.
Cover, cover, Hanyska.
Już mnie wkurwili te osoby, które wbiegły teraz do bazy.
Posuń się.
No ja nie wiem, po co oni tam wbiegają, no.
Czekaj, bo tu coś... Wypierdzielać stąd ludzie.
Wyjdźcie, wyjdźcie.
Bo już są skrzynki, to od razu lecą.
Cover, a wysacie dalej na totem.
Chodź,
Tak, sadzę.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Hanys, idę z tobą.
Gdzie jest wypadówka, bo nie wiem teraz.
Tu, cofaj, plecy chodź. Dobra, Grals, pójdź z tym killer też.
Biegnie ktoś.
Biegnie Darek.
Żeby nie zamurował. Totem?
Nie, pilnuję.
Macie totem?
Totem mam.
Hej, weź tamten z wypadówki, Hanys, zmieniamy szybko.
Czekaj, czekaj, ja zmienię, ja to odłożę i zmienię.
No, no, tam był, bo ja pomyślałem.
Czekajcie. Bicie totem, bicie totem.
Masz totem? Czy nie?
Tak, tak, ja wziąłem. W wypadówce jest.
Nie.
Stało nas pięciu, stoi nas trzech.
No, pusta baza. Dawaj szybko tu.
Idę.
Dobijcie ten totem, ej. Masz sobie totem, czy nie?
Ja mam totem.
Hanys ma.
Masz totem.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie bij, nie bij, nie bij.
Zostawiam na jedno. Na jedno zostawiam. Jesteś już? Hanys.
Biegnę.
Dobra, zostaw na jedno.
Okej.
Posuńcie się.
Spoko.
Okay. Dobra, jest na dwa.
I need to eat.
Ej, zamurowaliście to.
No tak, dobra już.
Odmuruj. Jesteś?
Tak.
Stawiaj, szybko.
Dawaj, stawiaj, Hanys. Pięknie. Dobra.
Ja biorę
Teraz tak, drugiego totemu chyba się nie opłaca sadzić.
Nie wiem, nie wiem.
Tu jest chyba drugi.
Ile cek nam zostało?
Drugi jest gdzieś po prawej stronie.
Zero chyba.
4.
Chyba. 4.
Nie.
To ile poszło?
14 chyba. Dobra, zbierać to wszystko i wyjeżdżamy zaraz.
A w drugim trybie nie ma skrzynek?
Dużo było?
No, jak to było deto, ceki, tu już wszystko, no to... Chyba się nie...
Ile tłuszczu było?
No wszystko raczej nie.
Ej.
No wszystko.
No to tylko Deto i CK jedno.
A ile było tłuszczu?
Deto, ceki, kolorki, tłuszcz, benzyny, pompy, Sasquatch pelty,
Ile?
Ej, a tłuszczu ile było?
wszystko. Tłuszczu 300 chyba.
O, to gitara, składamy sobie.
To gitara, to się zwróciło. Czy na plus?
Czyli nie sadzimy dalej, co?
11.
15 D to na CK.
Ej, powie mi ktoś, jak mogę włączyć
Ale po co to mówicie?
So hungry.
live'a?
Zaraz coś tu ten usłyszy.
Jak mogę włączyć live'a?
Nie wiem. <laughs> Dobra.
Ale co, na Steamie chcesz live'a?
Zbijajcie to wszystko.
Wyłączyć.
A no to zakończ transmisję.
Dobra. Czekajcie. Mogę stąd jakoś wyjść z tej bazy? Z cekami, z wszystkim?
No.
Dawajcie, wychodzę.
Tak jak wchodziłeś.
Dobra, coverujcie, ja wychodzę z cekami.
Stoimy tu.
Dobra, gitara.
O, stop.
Cytuję, wsadzicie pustą bazę.
No wiadomo, że tak pisali, żeśmy przestali.
<laughs> Ale dobrze, że ten totem wysadziłem, a nie ten drugi. Chociaż nawet nie wiem, gdzie jest drugi.
A ładnie, idealnie szliśmy, nie?
A czy w sumie jakbyśmy szli, jakbyśmy nie walili w drzwi, to byśmy weszli. Nie,
Maciek, Maćku, albo Aleluja. Maćku, albo Aleluja, weź tu stań przy tej tutaj skrzynce, gdzie
Dobra, Hanys, weź to, wrzuciłeś to do totemu, żeby było pokazane, co było.
Tak.
Mało.
Jak? Tylko było tyle?
No.
Właśnie tak.
Dwa staki tłuszczu było. Więcej było.
Ścianę, Maciek, odwróć się w ścianę.
Burek,
I tylko tyle
Tyle,
burek jest.
I tylko tyle kolorków?
Może kolorów nie mieli.
Drugi sadzić?
Ale to trzeba znaleźć. To pierw znajdźcie drugi, a potem wysadźmy, dobra?
No, on pewnie mieli część na tym, a część na tym.
Aleluja, aleluja, stań to jeszcze obok.
Ale znajdźcie pierw ten totem, przeskanujcie jakoś tam młotkiem i tak dalej.
Może to było tak.
Rozbierać to.
Nie, tu nie ma totemu. Tu nie ma totemu.
Nie ma?
W tym miejscu nie ma. Jest.
Jest.
Jak ja skaczę i go nie widać. To znowu wszedł gdzieś. Znowu odmurowali. To oni odmurowują. Ty. To ten dalej odmurowuje.
Ej, no.
Ta on ma autorkę.
No on ma autorkę w drugim tutaj przecież.
A Win wziął u nas autorkę. Seba respa zmień. Seba respa zmień.
Dałem wam totem, kurwa.
No on totem?
No, otworzył.
Macie.
O, dzięki.
Microphone muted.
Mieliście jakieś kolory, czy nie?
Nie wiem, zobaczcie sobie po skrzynkach.
Bo nic nie było kolorów.
Nie było?
Nie.
To nie wiem, ja tam grałem. Chcecie jeszcze to żelazo?
Ej, ale co to było? Bo ja sam nie wiem.
To daj nam wszystko, daj nam wszystko.
No to ja wam wyrzucę to żelazo.
Co to było?
Ta baza według ciebie.
Daj tą drugą bazę.
Daj tą drugą.
Nie, bo w tej drugiej jest więcej.
Haszer, na ile ta baza poszła? 15?
Microphone activated.
No ile wzięliście? 19? Zostały 4, no to 15.
Ale tylko tłuszczu brakuje do cyk.
Mhm. No, ale burka jest tylko z taki coś.
No ale tu jeszcze jest tak.
Dobra, na razie rozbierzmy to.
Weź, masz klucz.
Po co jak mamy ich wszystkie i ty
To ja mam klucz maszyny, ja mam klucz do maszyny.
Gdzie ty
To na dole. Czekaj.
Chodź do góry.
No, Haszer.
Jak oni sami nie wiedzą, co w bazie mają, ty. W sumie trochę... No, coś tam się zwróciło zawsze.
Przecież ja wczoraj chłopie ten, do tamtej bazy co drugiej, to ja do niej wbiłem tam, do środka kurwa.
Ej, jebiemy im tą drugą i będą z serwera.
Nie, no po co? Oni tak są out.
Skrzynki zebrał ktoś z tamtej bazy?
Ej, zabiłem się na dole, weźcie mnie zbierzcie. Cały plecak i tu.
Zebrał ktoś skrzynki z tamtej bazy, co zaradowaliśmy? Chyba ktoś zbijał skrzynki.
No i rękawiczki mi wypadły.
Dobra.
Kurwa drabinkę zniszczył to.
Microphone muted.
Czy ty węgiel zbierałeś?
Microphone activated.
To jest zbędny ten węgiel, przecież mam maszynę na ziemi. Ta baza jest łatwiejsza do zrajdowania.
Microphone muted.
Ej, chłopaki.
4 ceki, 11.
Halo. Chłopaki.
Ale nie, poszło 16, bo jedna ceka była przecież, nie? U nich tam.
Microphone activated.
Seba, zbierz mnie. Jego, zbierzcie mnie jego.
Ja nie mam miejsca.
Co mu wypadło?
Jak wszyscy ładujemy się i spadamy.
Pewnie pompa i nikt nie powie.
Nie poleciałem pompa, poleciałem, mam siekierkę żelazną.
Dobra, ja idę po I lecimy.
A ma mój ktoś kill off?
Ja mam
Ktoś zebrał.
Dobra, to dasz mi.
Ja, Haszer, MG i Soba jedziemy.
Daj mi Hanys kill off. Plecy. Dobra. No i gitara. Takie rajdy to ja rozumiem.
Ej, zdaj mi...
Ja jestem z SB Mafii. Jest Mateo. Mateo, program.
Jestem szablozemny tomb.
Dobrze.
User was moved to your channel.
Ono trzęsie swoją dupą, jest cała mokra, daje jej 10 na 10, ale w skali Buforta.
Microphone activated.
Nie daję ci się, żadna.
Microphone muted.
0. Jak macie jakieś... Patrzcie, coś środkiem biegam. Go.
Dobra, minuta. 0 minut rozstawiamy się powoli. Bo jeden strzał i umieramy.
Ej, a bijemy się czy nie?
To reszta jest słaba.
A bijemy się czy nie?
Bijemy się, to jest... Bijemy się, to jest patrz, który dzień wipe'a, już normalnie staw będziemy robić.
User joined your channel.
Upaść, a już zginiesz.
Nie, po prostu... Ty zabijesz, ja cię rozbiorę.
Tak.
Zabijesz pierwszy, to masz presję.
Jak ja was wszystkich zabiję i idę awka chyba 4 godziny do bazy tego.
Haszer ma skrypty na MHK, chłopie.
No, a każdy myśli, że ja mam skrypty na wszystko.
A Haszer teraz szykuje, patrzcie, widziałeś Patrzcie, patrzcie.
Bo ty haker Polza jesteś.
Ja Kazurowi nagadałem, że mam skrypty na to, żeby wchodzić na kulę, nie?
Powiem Haszerowi, że masz... Haszer, dawaj ich! Haszer wszystkich zabije.
Jak ja tak z młota, pa.
Pa, pa. Pa. Ja powiem, bierz ich, a Haszer już od razu każdego zabija.
0 minut wejściami?
Co?
0 minut jest.
Zbieramy.
Haszer, kiedy jakiś krosik?
Pa, tam typy są, pa. No, cztery typy.
Ja, ty się polecam, 2K16.
Microphone activated.
Ej, bijemy ich? Bijemy ich?
Microphone muted.
Aha. Buty. Spadł z butów.
Tak, nie biję.
Microphone activated.
Dawajcie, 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 zabijemy jednego.
Ale nie miałem narsif.
No chodźcie tu, e.
Lecimy już.
Ja tu jestem już. Ja zabiłem prawie wszystkich.
Burknął. Dawaj, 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 bo pies idzie.
Weź na Giesa. Typek ucieka. Typek ucieka za to. Uciekam, uciekam, cio, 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 cio. Pozbieram cały meteor, oprócz deto. Nie było chyba deto, nie?
Zabije go ktoś? Ja zabiłem 6. Raki jedne.
Miałeś coś?
No nie wiem, czy coś miałem. Ale raki jesteście.
Ja uciekam, ja pozbieram cały meteor, całe skrzynki. Serio ci mówię.
To uciekaj.
Gdzie jesteś?
Tak muszę do bazy dobiec.
Ja nie wiem.
Widzę cię.
Tam jest, tam jest, tam jest. Nie uciekaj, nie chodź, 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 chodź.
Mam stak tłuszczu.
Mi nic nie wypadło.
Dobra.
Ale uciekaj z tym, czekaj, ty. Czy zabiję to?
Ale otwórzcie mi ktoś główną
To ty biegniesz? Ty biegniesz?
To idę do wypadówki.
Tak, to ja.
Ktoś cię goni. Dobra, dobra, zabiję go. Dual. Leży.
Dobra, dostał.
Dawaj, uciekaj, uciekaj, no.
Zabij mnie dzik.
Raku. Ja nie widzę lutów jeszcze, dobra.
Dzik.
Jesteś rakiem, mówię ci, uciekaj. Teraz meteor przerąbaliśmy.
Nie, tam nikogo nie ma, czy co?
No, nie wiem, ja nie widzę skrzynki. I mnie Sasquatch goni, a nie mam ammo w popie.
A, pierdolę, ja się wracam.
Ja go zabiję.
User joined your channel.
No i super. Tak, ale leży w skrzynce, której nie widać.
Dobra, jest, mam skrzynkę.
Dobra, mam skrzynkę, widzę ją.
Dobra, dawaj, dawaj, teraz zbieraj.
Mam.
Uciekaj. Dobra, masz.
A co macie z tego meteoru?
O, tak, tłuszczu, kolorki. Pozbieram sobie
Tak. Tak tłuszczu?
Tak.
Lol.
User joined your channel.
Czekaj, zaraz ci powiem. Stak tłuszczu, 120 niebieskiego, 120 zielonego, 40 burka. No i tyle.
Bo na redzie rajdowali teraz bazy i ten.
Dobra. Nice. Toni, Toni.
Maciej, proszę.
Dawaj, dawaj.
Kurwa.
Wysiadać!
Wysiadłem.
Aha, przyjechałem cię, bo z liścia wsiadłeś.
Dawaj,
Wsiadajcie. No wsiadać.
Typek z czerwoną kurtką Sławkę leci w stronę czerwonej.
Tak jest.
Wsiadaj.
Goni, goni. Ilu ich jest?
Trzech czy czterech.
Zabiłeś któregoś haszer, czy nie?
Nie, kierowca dostał.
Oni serio w minę wjadą tutaj.
Kierowca dostał. Kierowca ma czarno.
Prędzej.
Tylko nie wiem, czy zabijemy, ja mam 3 ammo.
Ile ich tam jest?
Przestępca jeden.
4.
Ej, auto wyjeżdża na skrzyżowaniu na zimę.
Dawaj, walimy ich.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running, Lord, keep running. I'm running, Lord, keep running. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running, Lord, keep running. I'm running.
Jakiś gościu biegnie tam chyba.
Ej, otworzy mi ktoś na jesieni?
To ty?
Teraz masz easy.
Ej, zabicie Extreme jest przed...
No Jezu, jak oni tak hamują jakoś.
Kacper.
Easy.
Dobrze, koła przebił.
Stój, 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 stój,
Dawaj, wysiadaj, wysiadaj. Haszer. Dawaj, mamy auto. Zabij go, zabij go. Kierowcę, kierowcę wal.
Koło macie zapasowe.
Kierowcę! Koło mu przebij cokolwiek.
Ammo nie mam. Ile materiału?
Ja wysiadam.
Macie w aucie.
Nie, nie wysiadaj, nie wysiadaj.
No zabij go! Koło, no.
Odłożyłem.
Leży.
Dobra.
Nice.
Ej, mamy...
Gdzie jesteście?
Haszer, widziałeś to?
Gdzie jesteście?
Wszyscy napiszemy S.
Ile itemów?
Na redzie.
Gdzie jesteście?
Co się stało?
Wsadzam koło. Wsiądź do auta. Wsadzam koło.
Zamknąć ryje teraz, bo bany zaraz polecą.
Wsiądź do auta.
Przypał będzie. Oni będą stać pod naszym garażem teraz.
To ich zabijecie, no. Ale jeszcze drugie koło.
Zamknąć ryje, Extreme jest przed tym. Schowany w rogu. W rogu.
To ja jestem, kurwa.
Ej, dobra, jak coś to gdzie ty miał tam? Ja jestem na...
Dobra, cicho, Boże.
Ja jestem na ciemnej.
To ja jestem, otwórz mi to.
Po co wy tyle gadacie?
Panowie, też pleców zajebał. A co się stało?
Ja jestem
Wsiadaj. Ej, tu do kierowcy jeszcze.
Ja biegnę drogą.
Do pompy, a chcesz coś?
Ty nie masz żadnego detektywa?
Daj mi ten łuk i tą bluzkę.
Nie.
Poczekaj.
Ja nie mam bluzki, ja nie mam.
Wsiadaj, Kacper.
Wszystko zebrałem.
Ej, weź,
O Jezu.
Poczekaj, muszę pilnować.
weźmiecie mnie w czarnej.
Wszyscy pod
And I